Czołem, fanbojsy!
Siemano.
Witamy was w niezmiennym składzie Obersturmbannführer
Człowiek Damian.
oraz Leporucznik Sendecki, znany również jako Mate Ronin. I dzisiaj, jak zapewne zdążyliście zauważyć, będziemy gadać o filmie wojennym. Tak, filmie wojennym, o filmie takim. 1917, widać, twórcy nie wysilili się z nazwą, bo i po co 17?
1917.
19, 17 to 17 miesięcy jest? To jest 19 17 czy 17 19?
Nie wiem, nie wiem.
Tak, generalnie wielce reklamowany film twórcy, film reżysera Skyfall, film reklamowany dość rozbudowanymi, mało ciętymi kadrami. Film po prostu wojenny. Co uważasz na temat? Jak ci się podobał 1917?
O nie, nie chcę być pierwszy, ale jak już mnie wywołujesz do tablicy, no to powiem, no bo szczerze mówiąc, no znienawidzicie mnie po tej recenzji dzisiaj trochę.
Do tablicy. No czemu?
Kolejny raz, ale także słuchajcie tego tutaj, co siedzi. Mnie nie słuchajcie, bo ja...
Ale się zareklamował. Teraz jesteście pewnie, teraz już macie po prostu mrówki w dupie, bo chcecie poznać, co on sądzi na temat tego filmu.
Tak. <laughs> Znaczy ja powiem tak, to może zacznę od rzeczy, które mi się podobały. O, może to jest dobra kolejność.
O właśnie. To jest zawsze dobra kolejność.
To, co mi się podoba w tym filmie, tak jak mówisz, jest to film, który ma pewien koncept centralny, na którym skupia się cały film i wokół którego w ogóle budowana jest cała kampania promocyjna, jest masa materiałów, znajdziecie w internecie na ten temat tego, jak nakręcono ten film. <clears throat> Co mi się podoba? Podoba mi się, po pierwsze, podoba mi się w tym filmie krajobraz. Podoba mi się opowiadanie przy pomocy krajobrazu, opowiadanie przy pomocy no, scenografii właściwie, tak?
Mm.
I tego, że tych zmieniających się ciągle lokacji i pokazanie takiego, no takiej Francji już po tym, jak właściwie Niemcy opuścili ten teren i zostawili takie zgliszcza, zostawili takie pobojowisko.
Mm.
I ty sam powiedziałeś, że gadaliśmy o tym filmie, że to jest troszkę takie wrażenie, jakby to była inna planeta, trochę takie post-apo,
Tak, tak, dokładnie. Faktycznie taka ziemia niczyja. Dosłownie i przenośni.
taki czyściec, tak, taki trochę, tak, i to jest w tym filmie super zrobione.
Dobrze powiedziane.
Rzeczywiście to jest naprawdę, <clears throat> ma się wrażenie takie, że to jest opuszczone miejsce i w ogóle opowiadanie lokacjami w tym filmie mi się podoba, dlatego że przez to, że mamy, film jest opowiedziany w czasie rzeczywistym, przynajmniej no przez większą część, no według mnie trochę ten film czytuje w połowie filmu, ale Ten film bardzo fajnie opowiada w ogóle o tym, jak wygląda pole bitwy.
Mm. Mm.
O tym, jak arbitralnie decydujemy, że okej, tutaj mamy miejsce, które jest bezpieczne, ale dosłownie 30 metrów dalej może cię ktoś zabić.
Dokładnie. Co bardzo fajnie odpowiada właśnie obrazowi tej pierwszej wojny, która jest trochę po łebkach traktowana na lekcjach historii.
Zdecydowanie, zwłaszcza w kinie, nie? No, ostatnio może nieco bardziej, myślę, że to za sprawą też sukcesu Wonder Woman, myślę, że też wraca trochę.
I gry Battlefield 1.
I na pewno też gry Battlefield 1, na pewno, jak najbardziej, tak, więc wraca znowu ten temat, więc to mi się na pewno podoba.
Jezu.
Podoba mi się przez pewien czas, podoba mi się relacja pomiędzy głównymi bohaterami, dlatego że ogólnie uważam, że oni są dość niedopisani i mam problem z charakterami tutaj, tymi głównymi.
Mm. Mm.
Natomiast podoba mi się humor pomiędzy tymi chłopakami z tego filmu.
Mm.
Taki sarkastyczny humor, jest tam parę takich żartów, które wydawałoby się kompletnie nie na miejscu, ale przez to trochę rozbrajają napięcie i trochę dodają takiej właśnie, no nie wiem, odrobinę takiej charyzmy tym postaciom.
Mm. Mm.
Co jeszcze mi się podoba? Podoba mi się parę scen, które są trochę jak wyjęte z horroru, trochę z takiego dreszczowca.
Zgadza się.
I ogólnie taki <clears throat> budowanie suspensu właśnie.
Mm.
Wydaje mi się, że to są takie momenty, w których to podążanie z kamerą obok bohaterów bardzo dobrze działa.
Mm.
I to by było na tyle z tych rzeczy, które mi się podobały. Nie podoba mi się natomiast niestety ogólnie cały pomysł na to, jak to jest nakręcone, ale żeby za dużo nie gadać, to pewnie zaraz się włączymy do jakiejś szerszej dyskusji, także Mate, powiedz, jakie są twoje wrażenia.
Mhm.
Znaczy ja ogólnie jestem zawiedziony tym filmem, powiem tak.
No, znaczy, szkoda, że jesteś.
<clears throat> Spodziewałem się dużo więcej, także.
Szkoda, że jesteś nim zawiedziony. Mi chyba. Może ja zacznę z kolei od tego, co mi się nie podobało, bo tego na przykład jest mniej w tym filmie, bo ten film to jest aż i tylko dobry film wojenny.
Mhm.
On absolutnie poza właśnie tą te technikalia, o których pewnie zaraz się wypowiesz, nie odbiega jakby niczym.
Tak.
No nie no, świetna scenografia, dobre aktorstwo, świetne kostiumy, parę bardzo ciekawych wizualnych pomysłów, o których później powiem. Natomiast tak, to jest film wojenny.
Tak.
Z punktu A do punktu B musi dwóch szeregowców, starszych szeregowców dotrzeć. Tam Schofield, Blake. Jeden przypadkowo powiedzmy, że trafia do tego, drugi ma motywację, no bo musi zatrzymać atak, bo tam jest też jego chyba w stopniu porucznika jego brat.
Oczywiście. Dokładnie.
I tyle. I to jest tyle.
To, co mi się podoba, to faktycznie te technikalia, te długie kadry, które przynajmniej mi pozwoliły jeszcze bardziej wczuć się w rolę, w tą może nie przygodę, ale w tą podróż tych dwóch starszych szeregowców. I tak zastanawiałem się właśnie na tym filmie i chyba dlatego mi się to tak bardzo spodobało, bo przywodzi mi na myśl właśnie gry, że non-stop właśnie ta kamera w różnym stopniu jest bliżej, dalej i tak dalej, ale cały czas ta kamera śledzi postacie.
Mhm.
Też to, co się dookoła nich dzieje, nie?
Mhm. Tak.
I to mi chyba jeszcze bardziej pozwoliło przeżyć razem z Blake'iem i razem ze Schofieldem no tą przerażającą przygodę.
Mhm.
Podobało mi się właśnie to, o czym wspominałeś, te wręcz z innej planety jakieś settingi scen i szczególnie bardzo mi się podobała już w tym, już nie pamiętam, jak się to na francuskie miasto nazywało, sceny, gdzie po prostu grano światłem, wystrzelonymi racami. To było po prostu tak mistycznie i dziwnie wyglądało, a jednocześnie bardzo podkreślało to, o czym wtedy żołnierz myśli. Raca to jest zagrożenie dla ciebie. Ty musisz chować się w cieniu. I fajna jest tam scena, gdzie on faktycznie pada na ziemię, kiedy jest jasno oświetlony i to buduje suspens, bo nie wiemy, kiedy padnie strzał.
Mhm.
Czy padną strzały?
Tak.
Czy ktoś go zauważy, czy ktoś go nie zauważy. Też ładne sceny są w rzece, kiedy płynie prawie jak trup, wręcz takie poetyckie sceny, pojawiają się płatki, kurcze, jakiś drzew, wiśni bodajże, które też nawiązuje do wcześniejszych scen w tym filmie.
Mhm. Mhm.
Także dużo jest takiej poetyckości w tym filmie wojennym, który no jednocześnie jest filmem bardzo brutalnie wojennym, a z drugiej strony takim filmem pokazującym, że piękno możemy nawet dostrzec na wojnie, w tych małych, małych odstępach czasu. I jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podobała, mam tam scenę z pewną francuską.
Nie podobała czy podoba? Nie podoba.
Nie podobała mi się, bo była dość wydłużona,
Mhm. Mhm.
dość taka bardzo hollywoodzka, czyli że trochę reżyser nie wierzył widzowi w to, co odczuwa, co mi troszkę pozostawiło niesmak.
Mhm. Mhm.
Plus wydaje mi się, że mimo wszystko ten film 2 godziny, bite 2 godziny trwa, jest troszeczkę za długi.
Mhm.
Natomiast technikalia bardzo mi współdziałają z tym, co pokazano w tym filmie i ja spokojnie, oczywiście próba czasu to pokaże. Chciałbym wrócić do tego filmu, oczywiście za jakiś czas, ale na ten moment mogę spokojnie powiedzieć, że nie wstydziłbym się go położyć obok właśnie Dunkierki i obok na przykład Szeregowca Ryana.
Na półce. Mało tego, chyba to jest najlepszy film o <clears throat> I wojnie światowej, jaki widziałem. Tylko tutaj zaznaczam, że ja z kolei nie widziałem aż tyle filmów o tej tematyce.
No właśnie, bo chciałem się tu zapytać, jakie byłyby w tej czołówce, więc znaczy, okej, no czy już.
Mm. Tak, no myślę, że skoczyłem.
Okej.
Ja jestem... Bardzo podobał mi się ten film.
Ja powiem tak, jak słuchałem tego, co mówisz, jedyne co myślę sobie, Boże, zazdroszczę ci.
Mm.
Bo ja niestety, ale miałem ogromny problem z wciągnięciem się w ten film i te wszystkie aspekty, jakby cały film jest przemyślany tak, żeby być maksymalnie imersywny, tak?
Mm.
Czyli żeby być takim VR-em bez gogli, tak? Czyli żebyśmy byli z tymi bohaterami, tak jak mówisz, żeby być blisko nich.
Faktycznie jest taka, no tak, wirtualna rzeczywistość.
I to jest, bo ja rozumiem, tak, ja rozumiem, że taki jest zamysł, koncept takiego filmu, tylko że dla mnie ten film robi wszystko, tylko nie to.
Mm.
Właśnie po pierwsze w tym filmie jest potwornie denerwująca muzyka. Ja nie rozumiem po co.
Mhm.
Jeżeli mamy być blisko postaci, jeżeli mamy być in the moment, tak? Jeżeli mamy stawiać maksymalnie na to i nagle jest jakaś bombastyczna ta scena, o której ty mówisz, ta w tych ruinach jest okropna.
Mhm.
Tam w momencie, jak oni się pojawiają, on biegnie i rzeczywiście scena wygląda przerażająco, bo mamy tą grę cieni i one tak szybko się zmieniają i mamy takie poczucie, jakby to była inna rzeczywistość, a Thomas Newman po prostu w tle robi jakieś dum, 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 dum i po prostu na cały głos jest tak patetyczna i podniosła muzykę.
Mm. Tak.
Ja mówię, co to, kto to klepnął?
Ale właśnie...
Ja mówię, kto tak.
Znaczy właśnie mi się wydaje, że ta patetyczność akurat tutaj pasuje, bo jeszcze bardziej podkreślano surrealizm tej gry światłocieniem i tak dalej.
Wow.
Dla mnie to strasznie pasowało.
Na zasadzie kontrastu, tak? Że z jednej strony jest.
Nie, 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 czemu kontrastu? Mi to absolutnie współdziałało.
Naprawdę uważasz, że to pasuje? Okej.
Tak, no.
Ciekawe, znaczy ja powiem tak, znaczy pomijam fakt, że cały pomysł na tą scenę, na scenografię tej sceny, no jest wzięty oczywiście z Full Metal Jacket, tak, że to też mamy końcową scenę.
Mm. Mm.
Full Metal Jacket są płonące ruiny, mamy wszystko takim pomarańczowym po prostu świetle pokazane i w cienie po prostu żołnierzy idących jest taki horror wojny jest pokazany, tak, taki surrealizm wojny.
Mhm.
Tylko że no niestety tam to było moim zdaniem dużo lepiej zrobione jednak, no tam to faktycznie.
Znaczy dość ciekawe, bo przywiodłeś właśnie Full Metal Jacket, też widziałem ten film, o dziwo. Wow! Mate widział jakiś film, o którym człowiek Damian wspomina. No ale no proszę ja ciebie, no wiesz, no, nasz reżyser ulubiony, jeden z ulubionych.
Tak, oczywiście.
Natomiast faktycznie, no teraz jak o tym wspominasz, są jakieś podobieństwa, ale nie wiem, jakoś, może dlatego, że na świeżo mam ten obraz teraz w głowie, ale ta scena właśnie tej płonącej racy i tych skakających światłocieni, no naprawdę na mnie ogromne <clears throat> wrażenie zrobiła.
Tak. Znaczy ja może jestem zbyt cyniczny, ale dla mnie ta scena to jest tylko popisywanie się właśnie operatorką i wydaje mi się, że to jest film, wszyscy mówią o tym filmie w kontekście no Rogera Deakinsa, tak, no, który jest DP tego filmu i on jest w ogóle już dostał Oscara za Blade Runnera, robi zdjęcia od wielu lat w Hollywood.
Mm. Mm.
I wszyscy mówią, że to jest film wyreżyserowany przez Rogera Deakinsa i trochę tak niestety, nie? Mam wrażenie, że
No, ogromną rolę odgrywa tutaj kamera, no nie czarujmy się.
tak.
I ja pamiętam, że, bo tobie te technikalia, z tego co jak rozmawialiśmy, troszkę zepsuły ten seans.
<clears throat> O.
Ja przyznam, że mi pierwsze parę minut to zepsuło, bo ja słyszałem o tym filmie, że to są jedne pierdykne mastershoty. Ja to oglądałem, mówię, no kiedy przerwą, kiedy przerwą? A w pewnym momencie stwierdziłem, kurwa, oglądaj film, stary, skup się na filmie, nie? I w momencie, kiedy jakby wyrzuciłem to z głowy, te jakby technikalia, to wtedy faktycznie oddałem się filmowi.
Mhm. Znaczy, no po raz kolejny jedyne, co mogę powiedzieć, to stary, zazdroszczę, dlatego że ja właśnie miałem takie poczucie, że okej, film chce, żebym był in the moment. Po pierwsze jest denerwująca muzyka.
Mm.
Po drugie, każda jedna postać, jaką spotyka główny bohater na swojej drodze, to jest jakiś znany brytyjski aktor. To jest jakiś największy celebryta. Ja po prostu mówię, jak chcecie mnie wciągnąć w film, skoro cały czas przypominacie mi, że to jest tylko i wyłącznie hollywoodzki cheesy film wojenny i tam nie ma nic więcej.
Mm.
Tam nie ma ani ciekawej historii, tam nie ma ani nic, co by wniosło do czegokolwiek, a ten cały pomysł na to, że film jest opowiedziany w czasie rzeczywistym, doprowadza ten film do pewnych absurdów wręcz.
Mm.
No dla mnie to jest...
Jakich na przykład absurdów?
<clears throat> No na przykład ty mówisz o tym, że to jest jak gra, tak? I to faktycznie jest jak gra.
Tak.
Ja osobiście może nie chciałem aż tak cały czas atakować ten film, że to jest jak gra, bo to byłoby nawet na swój sposób ciekawe, jakby użyć jednego medium, żeby stworzyć coś nowego w nowym medium.
Mm.
Ale mamy tam taką scenę, którą by the way bardzo lubię. Według mnie to jest chyba jedna z najlepszych scen tego filmu, na takiej farmie opuszczonej, na takim pagórku.
Tak.
I tam główny bohater do swojej menażki w pewnym momencie nalewa sobie mleko.
Tak.
I co się okazuje, że znajduje item w jednym miejscu i ten item w innej scenie rozwiązuje zagadkę, rozwiązuje innego questa.
To jest prawda i tu właśnie jest ta scena z tą kobietą <clears throat> francuską.
Pół godziny później.
Faktycznie, no to było takie. O!
Tak, albo też takie rzeczy, no że mamy dwa główne wątki w tym filmie, tak? Jeden jest powiedzmy militarny, a drugi jest bardziej osobisty, tak?
Mm. Tak.
Związany z jednym z tych głównych bohaterów. I rozwiązanie tych dwóch wątków, gdzie dookoła dzieje się chaos wojny, mamy tyle wszystkich ludzi tam, jest tylu żołnierzy, jedni biegną na środek pola bitwy, drudzy coś tam innego robią. I rozwiązanie tych dwóch wątków ma miejsce w przeciągu jakichś 10 minut pomiędzy jednym a drugim.
Mm.
Ja mówię, no nie, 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 nie sprzedacie mi tego, po prostu, bo opowiadacie w czasie rzeczywistym o człowieku, który, znaczy moim zdaniem ta opowieść byłaby o wiele efektowniejsza, gdyby właśnie było to poczucie zagubienia, było to poczucie takiego chaosu wojny i tego niestety w tym filmie nie ma, dlatego że ten film jest tak zaplanowany i cały czas miałem takie poczucie choreografii.
Mhm. Mm.
Cały czas.
Mm.
Ja widziałem po prostu w każdym ujęciu, nawet jeżeli ktoś przypadkiem na kogoś wpadł albo coś, mówię, okej, to wszystko było odmierzone.
Kurczę, no.
I to mi niestety nie zagrało. Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałbym dodać.
Mm.
Polecam film, który nazywa się Syn Szawła, jak ktoś nie widział. To jest film, który opowiada o Sonderkommando, kolesiu, który zajmuje się tam sprzątaniem komór gazowych i tak dalej w obozach koncentracyjnych.
Mhm. Tak.
I ja o tym filmie zapomniałem, szczerze mówiąc, ja przypomniałem sobie parę dni temu. To jest film, którym jest mniej więcej ten sam zamysł. Idziemy krok w krok za bohaterem i wszystko to, co on widzi, to widzimy my.
Mhm.
Tam ten film jest tak surowy. Tam nie ma muzyki, nie ma żadnych znanych gwiazd, nie ma żadnego plotu, nie ma żadnych misji do wykonania. Po prostu idziemy z nim i on ma jedną rzecz do zrobienia i próbuje to zrobić przez cały film. I to jest właśnie dla mnie film, który absolutnie spełnia wszystko to, co 1917 chce zrobić, a gdzie 1917 według mnie failuje po prostu.
Hmm.
I
No to będę musiał zobaczyć ten film. Z chęcią go zobaczę.
polecam, naprawdę polecam.
Ja lubię surowe kino. Tutaj przyznam, muzyka mi aż tak nie przeszkadzała w tym filmie. Nie przeszkadzały mi te, wiesz, te genialne rozwiązania. Ja na przykład uważam, że chaos wojny był pokazany, dobrze pokazany.
Mhm.
Irracjonalne sceny, jakichś śpiewów w lasach, jakiegoś płynięcia rzeką, obijaniu się o trupy, a zaraz później, nie wiem, albo pobojowisko na ziemi niczyjej, a tutaj krowa sobie stoi.
Mhm.
To jakoś mnie kupiło.
Mhm. Mhm.
No, natomiast no, szkoda, że nie potrafiłeś się wybić właśnie z tego technicznego,
Tak. Mhm.
tej, nie wiem, tego terroru technicznego wręcz w tym filmie.
Tak.
I a propos się tych aktorów brytyjskich, no niestety nie posiadam takiej wiedzy, chyba tylko Stronga. Kurwa, popisał się, tak, sprawdzałem przed tym na Filmwebie, tylko Stronga kojarzyłem tego oficera.
No, a Battlefield Counter-Strike?
Skąd, no, tak.
Benedict Cucumber?
Benedykt. Aha, no Cucumber, tak. No to dobra, ich tam kojarzyłem może. No i no ja mówię, no tutaj też tego nie odczułem, że uczestniczę w jakiejś wielkiej, wielkiej hollywoodzkiej, znaczy oczywiście to uczucie z tyłu głowy gdzieś było, ale nie ze względu na tych aktorów.
Aha.
Podobała mi się gra obydwu tych młodych aktorów. Chyba 23 ile parę tam lat.
Tak, oni są dobrzy.
Jeden chyba grał w Grę o Tron w ogóle.
Tak, dwie role.
No, a drugi, kurwa, nie wiem gdzie.
Zresztą.
Chapman i McKay. Też odrobiłem zadanie domowe. Wyjątkowo.
Wow, bo jestem pod wrażeniem.
<laughs>
Po prostu zaraz znajdę medal honorowego kinomana i przypnę ci tutaj, także.
Ja poproszę panią Obersturmbannführer.
<laughs>
Tak, to co? Oceny.
Ty pierwszy.
Tak. Film miałby u mnie wyższą ocenę, gdyby faktycznie troszkę wybiegł poza to kino takie typowo wojenne, typowo żołnierskie. Natomiast na pewno te technikalia u mnie bardzo zagrały. Zagrał u mnie też trochę nihilizm tej całej akcji, jak traktuje to oficer, jak to traktują podoficerowie.
Ja uważam, że to jest bardzo dobry film. To jest 8 na 10 i z chęcią go jeszcze zobaczę. A tak jak mówię, czy przyjdzie próbę czasu, zobaczymy.
No ode mnie 5. Przykro mi.
Czyli średniak według ciebie.
Tak. Mówię, tyle rzeczy mi się w tym filmie podobało, co mi się nie podobało, dlatego daję temu filmowi sam środek. Cieszę się, że go obejrzałem, ale spodziewałem się trochę więcej.
Także po żołniersku 5, 8 na kompanii caprzyk, caprzyk, caprzyk. Gasną światła w salach. Gasimy światła. Wojsko idzie spać. Idzie kurwa spać.
I chuj. <clears throat>